To są skutki ciężkiego śniegu, który zalegał na gałęziach. Niestety całe drzewo mi połamało, praktycznie cały tu przód, wszystko leży. Trzeba będzie się brać i to wszystko powycinać. Budka jakoś szczęśliwie ocalała, ale o, nad nią cały konar oderwany. Tu poniżej. No tragedia. Wszystko mam pod śniegiem, a jest tego tyle, że przyjechałem tu, ale na raz tego nie ogarnę. Na działce mam wykopane korytarze. No, zima stulecia, niestety. No, zniszczenia ogromne. Tu jest tawuła. Kurde, to jest wszystko pod śniegiem. No nawet nie mam czasu tego dzisiaj porobić, tylko se przejścia porobiłem, chyba z trzy godziny. Tutaj mam bukszpany. Też przypuszczam, że masakra to wszystko. No niestety. Tam kosodrzewina. Tam grubsze gałęzie się pewnie podniosą, ale te cieniutkie to mi czuję, że szlak trafi.